A gdzie mamy policję? Gdzie jest nasza władza?
Panie, troszeczkę kultury. Tak. A nie będzie wyzywał od głupich babów. Niech se znajdzie w domu głupią babę.
Palaj!
Albo policja jest za nami, albo przeciwko nam, nie wiem. Bo to będzie, nie wiem.
Pan Bokwa policję przekupił.
Właśnie, bo to, to się nasuwa tylko jedno pytanie.
Tak. Policja się poddała panu Bokwie.
Stop tirom! Bo bardzo żeśmy cicho dzisiaj. Bo nie ma tirów. Ale zaraz jak ruszą, to się nam odechce. <laughs> Nie będziemy słyszeć własnych myśli w domu.